Dzień dobry moi kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem jestem sama, ponieważ jak widzicie po tytule dzisiaj pokażę wam nasz pokój tajemniczy w naszym domu, w którym miał ktoś mieszkać. Później w dalszej części odcinka wam powiem, kto miał tam mieszkać i dlaczego nie mieszka. A tutaj wam zdradzę, że po prostu będzie to pokój gamingowy i dzisiaj jesteśmy w Ikei i muszę kupić szafki, ponieważ chciałabym, żeby moje stanowisko było białe. Także idziemy na poszukiwania półki. Zapraszam. Ała. No to ja takie bym chciała chyba właśnie. To, tak? Tego się robi zdjęcie? Ja nigdy nie kupowałam w Ikei sama. To też jest fajne. A nie wzięliśmy koszyka, jestem debilem. Patrzcie widzowie, jakie genialne. Czajcie? Siedzicie przy kąpie i możecie sobie tutaj zaczepić na pićku i nigdy go nie wylejecie. Biorę. Trzymaczka do kabla z myszki. Może ja też chcę takie coś. Chcę. <gasps> A już są fajne rzeczy. Białe na słuchawki, żeby odłożyć, żeby się nie ten.
No.
To to na pewno też biorę. Jakie ciężkie. Ty, ty można tutaj ćwiczyć. No ładna jest, nie? Pakiet driftera. Ach. B M W E czterdzieści sześć jest to najlepszy samochód do przewożenia rzeczy, nawet jeżeli nie umiemy złożyć tych foteli. Proszę bardzo, wielka komoda, wielkie X, z, z przodu blacha, bo nazwaliśmy kwiatka blacha, więc jest z przodu. Wszystko działa, możemy jechać do domu. Dobra, więc tak, kochani, dzisiaj pierwszy raz pokażę wam, jak wygląda pokój jakby zakazany w naszym domu. Proszę państwa. Jest to po prostu odbicie lustrzane pokoju od Kingi. Ten pokój również ma garderobę. Jezu, to był zły pomysł zacząć nagrywać chodząc po schodach. Ma też garderobę. Ma również tutaj szafę, taką samą jak Kinga. No i ogólnie jest taki sam jak pokój Kingi po lewej stronie. No i jak widzicie, jest tutaj teraz rozpierdziel mocny. I oczywiście moje stanowisko, kurde, teraz tragicznie wygląda, popatrzcie na to, tutaj jest, no mega lipa jest. Ale na szczęście Endorfy przysłało mi paczuszkę, na którą bardzo długo czekałam, ponieważ czekałam na białe rzeczy. Bo wiecie, ja kocham białe rzeczy, więc dzisiaj wszystko już mam skompletowane. Mamy, proszę Państwa, piękne krzesło złożone z Endorfy. E, oczywiście w składaniu tych wszystkich rzeczy pomógł mi Adaś i Tomuś i im bardzo, bardzo za to dziękuję. I tutaj popatrzcie, co mam przygotowane. Oczywiście biurko, które jest podnoszone. Nigdy takiego nie miałam, więc zarobiście, jaram się przepotężnie. Poza tym jest piękne, bo jest bielusieńkie. Jeszcze mamy tutaj mikrofon, mamy oczywiście podkładkę, mamy słuchawki, które są mi bardzo dobrze znane. Ta myszka również jest mi bardzo dobrze znana, ale to jest dla mnie strzał w dziesiątkę. Pokładam w niej ogromne nadzieje i jestem pewna, że będzie ona moją ulubioną myszką. Jeżeli chodzi o kształt, to jest dokładnie taki, na którym ja gram od dziesięciu lat, więc idealny. Nie ma za dużo przycisków, ja nienawidzę, jak jest dużo przycisków i nienawidzę, jak myszka jest wysoka. Kocham ją nad życie. Endorfy jest to firma dawna S P C Gear, dlatego wszystkie te rzeczy już znam, na pewno będą wspaniałe, więc wystarczy mi tylko je rozpakować i już będziemy mieli wszystko. Także czeka mnie dzisiaj bardzo dużo roboty, żeby ten pokój stał się dla mnie taką oazą gamingu. A jeszcze, kochani, jak już mogliście zauważyć, pokój będzie, że tak powiem, w stylu takim słodkim, jednorożcowym i przy okazji mam tutaj również koszulkę z mojego sklepu, w którym jest po prostu kucyk jednorożec i cała kolekcja jest właśnie w takim stylu i vibe'iku, więc jak jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do mojego sklepu. No i co? Kurde, no będzie wspaniale. Jedyne, czego mi brakuje jeszcze dzisiaj, to ledy, ale po ledy pojedziemy sobie wieczorkiem, więc zaczynajmy. Wiecie, jaki miałam, yy, nie miałam, tylko mam cel na ten rok, żeby wbić milion subów, ale to nie takie proste. Ale jak chcecie mi pomóc, to oczywiście zostawcie suba na tym kanale, proszę. Mamy pusto i wjeżdżam teraz tutaj biurkiem, żeby to było w tle. Udało się, nawet bez ofiar. I teraz, proszę Państwa, robię test, czy to biurko działa. Widzicie to? Ja! Niesamowite! Jestem w ciężkim szoku. A w ogóle kupiłam w Ikei to na słuchawki, a tutaj w tym biurku nawet jest haczyk na słuchawki. Niesamowite. I także teraz robimy półki. A zaraz wam powiem, kto tu miał mieszkać i dlaczego tutaj nie mieszka, ale to za chwilę.
Jest bolesne, jest dosyć porównywalne do żeber.
Ale fajnie to będzie wyglądało. Przepraszam, Ikea, że ukradłam wam ekspozycję. To było niechcące, obiecuję. Mhm. Tutaj. Mhm. Ej, zaczyna mi się to podobać. Jest dobrze. Patrzcie, co ja tutaj dałam. O wow. Ale w sumie nie wygląda to tak źle. Więc wszystko będzie podświetlane. Tutaj mamy blachę, bo tak nazwaliśmy tego kwiatka. To jest dywan pod fotel. Czyż on nie jest cudowny? Pasuje tutaj jak nic. To mogę Wam powiedzieć, kto miał mieszkać w tym pokoju. Wiele z Was mi pisało nawet to w komentarzu, więc w sumie nie jest to jakieś super wielkie zaskoczenie, ale w tym pokoju miała mieszkać Asia, która nagrywała z nami filmy ze mną. Był to chyba wrzesień, kilka filmów jest po prostu z Asią na kanale. No i plan był taki, że po prostu tutaj do domu wprowadziła się Kinga i Asia, ale po prostu niestety kilka rzeczy nas poróżniło w trakcie pracy przed wprowadzaniem się do tego domu. No i po prostu stwierdziliśmy, że nie do końca będzie nam się po prostu dobrze pracowało ze sobą, więc Asia tutaj nie zamieszkała. Po tym jak po prostu ten pokój stał pusty, no to on jest po prostu wykorzystywany do tego, kto do nas przyjedzie i przez jakiś czas w sumie zastanawialiśmy się, kto mógłby z nami tutaj zamieszkać, żeby mi trochę pomóc, bo ja uważam, że ja sama kanału mogę nie pociągnąć do końca tak, jakbym chciała. Było kilka propozycji, a ostatecznie jakoś nie byliśmy przekonani, więc ten pokój jest pusty i stwierdziłam, że skoro jest pusty już tyle czasu, tyle miesięcy, no to tutaj zrobię to stanowisko nie w tamtej kanciapie, tylko jest tutaj. Tutaj oczywiście dalej będzie pokój gościnny, więc taka historia tego pokoju, dlatego też tak długo nie pokazywaliśmy Wam go. W ogóle raz Julia Żugaj tutaj spała i wrzuciła na Instastory rano, jak się obudziła, jakby cały tutaj ten pokój. No ale wy nie wiedzieliście, że jest to pokój w naszym domu, więc ją po prostu poprosiłam, żeby usunęła, ale nikt z Was się po prostu nie zorientował, więc dobrze. Dobra, zrobimy to tak, uwaga.
Mhm. Piękne. Piękno. Dobra, to mamy. Mamy również podkładeczkę. Mam jeszcze klawiaturę i chciałam Wam jeszcze pokazać, jak przepięknie wyglądają pudełka od Endorfy. One mi się mega podobają, a szczególnie to. Nie wiem, czy będzie widać, ale ten napis Endorfy, on się tak fajnie. Ja oczywiście gram na przełącznikach czerwonych, a poza tym bardzo dużo z Was, w ogóle dziewczyn, na mnie pisze, co mają wybrać jakiś sprzęt gamingowy dla swojego chłopaka, brata, męża. I ja od trzech albo czterech lat zawsze odpowiadam Wam na wiadomości prywatne. Wtedy odpowi- odpowiadałam S P C Gear, teraz będę Wam odpowiadać Endorfy. Jest to według mnie najlepszy sprzęt dostępny na rynku w takich dobrych cenach. Poza tym jest przepiękny i są całe białe zestawy dla dziewczyn, dla chłopaków, cudowne. I jestem pewna, że wszyscy z Was, którzy kupią coś z Endorfy, to będą z tego w stu procentach zadowoleni, bo ja byłam zawsze. Patrzcie, w ogóle samo otwarcie. Taki widok nas tutaj wita, a w środku piękna klawiaturka. Bielusieńka, idealna dla mnie. Och jest, patrzcie to. Wow. Wszystko działa, możemy lecieć dalej. Pokażę Wam, jak y, wygląda. Zamontowałam kilka rzeczy i patrzcie to. Tu mam oczywiście tył stanowiska, tu jeszcze syf, ale to ogarniemy. Tutaj mamy już mouse bungee przytrzymujący oczywiście myszeczkę z Endorfy, podkładeczkę. Tutaj mamy klawiaturkę, fotel piękny z dywanikiem z jednorożcem, kwiatuszki, to już widzieliście. No i tutaj dołożyłam obraz, który jest ręcznie w ogóle malowany i to jest drakonik, bo tutaj idealnie się wpasowuje. Tutaj dałam tą trzymaczkę do słuchawek, bo chciałabym, żeby one były na widoku, nie tak schowane, ale w zamian tutaj w to miejsce dałam tam trzymaczkę na, na herbatkę albo na kubek, bo ja często piję sobie herbatkę. Także kozak i lecę do sklepu. Wróciłam z zakupów, wydałam w Action prawie pięćset złotych, byłam też w Media Expert i tak dalej. Także mam dwie taśmy LEDowe. Mam też taki chodniczek, żeby sobie dać podnóżki. Mm, tak, o. Następnie kupiłam sobie kocyk, pod którym będę mogła się tutaj okrywać. Tutaj kupiłam taką lampę LEDową. Zapaszek kupiłam. Oczywiście, że nie mogłam się powstrzymać od rzeczy, których nigdy pewnie nie użyję. Mam też psikadełko do monitora. Mam również kulę, która mi zrobi tutaj, wiecie, sufit taki fajny, więc taki mam też. I do tego kupiłam tubę pięciometrową, to jest taki jakby L E D, ale w sumie nie L E D. I myślę, że to pójdzie pod biurko oraz kwiatuszki sztuczne kolejne, takie dwa. Więc takie zakupy me. A teraz się będę męczyć z tymi wszystkimi LEDami, żeby to wyglądało idealnie, bo muszą być LEDy w tym stanowisku. Muszą być. Kochani, Mamy to. Jak widzicie, jest troszeczkę LEDowo. Tutaj założyłam dziesięć metrów taśmy LEDowej. Zamontowałam również tutaj L E D na biurku. W międzyczasie przyszło mi takie słodkie siedzonko z łapką. Boże, cudowne. No i co? Nie wiem, dla mnie się prezentuje super pięknie. Dajcie znać, co sądzicie. Wiem, że mam dwadzieścia pięć lat, tak, wiem, wiem. Ale mega mi się podoba. Tutaj wjechał ten kwiatuszek, zapaszek. Także wszystko się pięknie świeci. Pokażę Wam tylko jedną przesadę, którą zrobiłam. Także uwaga, popatrzcie. Hmm, powiem tak, bardzo mi się podoba vibe tego całego, tego czegoś, bo świeci bardzo mocno i na taki kolor, który mi się podoba, ale nie ma szans sobie z tym poradzić, jeżeli chodzi o umiejscowienie tego w jakimś miejscu. Nawet się nie da przymocować, bo po prostu to było zawinięte w kartonie i to się samo zwija, więc mega, mega ciężkie do ogarnięcia. Nie jest to za dobrze. Tutaj dywanik wyleciał, więc on miał stópki fajnie. Tutaj widzicie to. No bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba i zaraz będziecie widzieć przebitki oraz reakcje innych osób. Dobra, kochani, zanim przejdziemy do dalszej części filmu, w której zobaczycie reakcję kilku osób na to właśnie stanowisko, mam dla Was fajną polecajkę. Jak wiecie, jestem ambasadorem Endorfy, więc mam dla Was teraz coś bardzo fajnego. Endorfy Talk Wireless to klawiatura pełnowymiarowa, czyli ma całą gamę stu czterech klawiszy oraz klawiatura jest bezprzewodowa. I oczywiście jak na prawdziwego gamera przystało, wszystkie te klawiatury posiadają podświetlenia R G B, a to jest również ważne, przynajmniej dla mnie, żeby klawiatury się pięknie świeciły. Także wszystkie te się świecą oraz proszę Państwa, te trzy klawiatury będą szukały swoich nowych właścicieli, więc jeżeli chcielibyście taką zgarnąć, to zachęcam do odwiedzenia mojego profilu na Instagramie, który Wam się wyświetla tutaj, oraz profilu Endorfy, które Wam się wyświetla tutaj. Także na tych profilach będziecie mogli zgarnąć bardzo dużo fajnego sprzętu, więc zapraszam.
Znam ten pokój, a jakby nie znam tego pokoju. Chcę to go tak bardzo zobaczyć już. <laughs> Stresuję się.
O, coś już widzę mocnego się świeci. Ej, no pięknie!
Mi się podoba.
No pięknie!
No.
Wow, co jest?
Wspaniale!
Ej, o kurde! Ej, tego się nie spodziewałam w ogóle, że biurko będzie w tą stronę.
No jest inaczej.
Ej! Jak dziewczęco słodko, Kasia.
Jednorożki. Ej, no bardzo fajnie, tak minimalistycznie, a ładnie.
Dobra.
Kurde.
Pięknie, o Jezu!
To się zainteresowała tym.
Jo, jeszcze tu ledy. Wow, wow. Ej, ale ty to będziesz lubiła siedzieć.
No.
Jaki raj w ogóle na ziemi.
Cały dzień się interesują.
No mega, takie dziewczęce, takie twoje, takie twoje.
No tak! No.
Ja cię, super.
Ej, ty wyglądasz tutaj jak taka gamerka.
Ojej. Ładnie. Jo, jak masz fajnie.
I to jest blacha.
To jest prawdziwe?
No.
O, kolejny kwiatek do podlewania w domu.
A reszta są sztuczne.
Ej, bardzo mi się tutaj podoba i bardzo bym tutaj sama chciała siedzieć i bardzo to jest fajne.
Pewnie jak mnie nie będzie, to Kinga będzie tak. Tutaj gdzie odsuwała, to będzie robiła swoje rzeczy na studia. Jak widzicie, wpadł do mnie również mój C S-owy przyjaciel Mandy, który zajmuje się optymalizacją komputerów, ogarnął mi co trzeba i teraz C S-ik chodzi bez zarzutów i nawet udało się wyciągnąć troszeczkę więcej F P S-ów niż zawsze miałam.
Ogólna ocena to tak, za co odjąć punkty?
No.
Czarne lampy obrzydliwe, czarny kubek obrzydliwy, mamy dziesięć, odejmujemy dwa punkty. Nie no, jak pod ciebie, no to bardzo fajne.
No.
Gratuluję.
Dzięki.
No i co, chyba czas na streamy w końcu. Weźmiesz się do roboty.
Mhm. Oj, nawet reakcja Czarusia.
Czaruś, jak ci się podoba? No fajnie. A poznajesz? Tutaj jest ten pokój, w którym siedzimy razem.
A wiecie, że Kinga była jedną z osób, która mówi, że nienawidzi kotów? Tymczasem Kinga.
<laughs> O Jezu, jeszcze taka mata z jednorożca.
No.
Czaruś, nie bądź zazdrośny, my lubimy jednorożca, ale koty też nadal. Znaczy tylko ciebie lubię.